Witam wszystkich serdecznie i odpowiadam na pytania. Wszyscy mówią dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Widno, słyszno. Tam, proszę Państwa, mieliśmy w turnieju. Mi się bardzo podoba, że Liches wyrzucił tego człowieka, że on tak na czerwono. No cóż, no, wychylił go, mogłem go usunąć z klubu. Jednocześnie taka informacja, usunąłem rozmównicę z Lichesa, bo tam ci zaznaczeni na czerwono pisali różne rzeczy i niepotrzebnie z nimi dyskutowaliśmy. Tam nie było możliwości moderacji czy erygowania, jak to woli. Pan Aragog pyta, czy można rozwinąć wypowiedź Capablanca Alochin to negatywne postaci. No, na przykład wał londyński Capablanki, kiedy zablokował możliwość gry z nim o Mistrzostwo Świata, tudzież działalność Alochina w celu odzyskania pałacu żony. Także to, panie Aragog, można by dużo. Nie każdy, kto zremisował z Talem, zasługuje, żeby Tal tej partii nie wygrał. Tutaj odpowiadam panu Jankowi. Panie Janku, to, że Carlsen przegrał z Girim, świat się nie kończy. Widocznie tak miało być. Natomiast pan Andrzej pytał tego na czerwono pisanego, że tam <laughs> nie miał go, Liches go nie wyrzuca. Liches mu zrobił pauzę i dał mi szansę go usunąć. Zresztą tam ja kiedyś pokazywałem, ile osób, które ja osobiście zablokowałem możliwość gry ze mną, jest na czerwono. Liches to takie złośliwe bestie, że tych ludzi krzywdzi. Natomiast, proszę Państwa, Liches ostatnio ciężko chodzi i nie tylko Liches. Więc proszę pochopnych wniosków nie wyciągać. Zdarza się, że ktoś, kto ma słabszą transmisję, ja nie wiem, czy Liches nie bada tak zwanego pinga i na podstawie tego pinga może część graczy z najsłabszym pingiem odłączać. Tak na przykład kiedyś robił serwer brydżowy BridgeBase. Serwer brydżowy BridgeBase jest w Las Vegas. Lecimy dalej. Następne pytania. Odpowiadam na wszystkie pytania. O!
Pan Szilard. Bardzo ciekawe pytanie. Ja tutaj ustawię. Zosia proponuje E4, C5, skoczek C3, D6, F4. I to, panie Szilard, to nie jest taki czysty atak Grand Prix. To w ogóle nie wiem, skąd się wzięła ta chora nazwa. Atak Grand Prix. Kiedyś jej nie było, widocznie jakiś modernista wymyślił. D6, F4, A6. A6 to jest bardzo dobry plan. Ja to wyjaśnię. Kiedy na przykład gramy białymi, to zaraz cofnę. Jeżeli gramy białymi o takę, to gramy tu A3. Tu się pozbywamy. Tu jeszcze tego gońca tam wycofujemy. A! Moment, moment. No jaki to był ostatni ruch? A, tu obrońmy piona, żeby było dobrze. Tu uciekamy i tu potem odbieramy linię. I tak samo, kiedy gramy czarnymi, no gramy ten plan B4 na złapanie linii. Także panie Szilard, sam plan jest dobry. Zresztą pani Zosia on wygląda na to, żeby rozumiała to, które tak, znaczy ja mam taką subiektywną, złośliwą opinię, że nie wygląda na osobę, która rozumie, co pokazuje. Tu pan robot pokazał. O!
Pan Zdzisław mówi, że mówiłem, że hetman C2 dobrze stoi. Oczywiście, panie Zdzisiu, hetman na C2 czasem stoi dobrze, a czasem źle. Wszystko zależy od pozycji. Pan Gandalf. Panie Piotrze, jakie poleca pan książki, jeśli chciałbym poznać historię mistrzów świata? Przede wszystkim polecam książkę taką rosyjską serię w tak zwanych czarnych obwolutach. Tam byli mistrzowie świata i szachiści. Można czytać książki Kasparowa, moi poprzednicy, moi wielcy poprzednicy. Książki o olimpiadach szachowych, w szczególności Stanisława Gawlikowskiego. Tego autora zawsze polecam. Stanisława polecam. Myślę, że na początek wystarczy. Cieszę się, że Państwo tyle się nauczyli z końcówek wieżowych, a jeszcze więcej z pionkowych. To bardzo ładnie Państwo pracowali. Ta metoda, że jeżeli jedna strona twierdzi, że białe wygrają, drugie, że będzie remi i bronimy potem swojego stanowiska, jest bardzo dobra i ciekaw jestem, jak to Państwu się podobało. Lecimy dalej. Zrobimy sobie następne pytanie, bo nam idzie szybko, lekko i sprawnie. Tu pan Lost mnie wita, witam pana Losta. Zawsze jestem w dobrym zdrowiu. Czasy są radosne. Na czasy nie narzekajmy, mogą być gorsze. Tutaj cała seria odpowiedzi. I tu pan Wojciech Omelan opowiada, upomina się o pana, zapomniałem przydomka. Ale proszę Państwa, jeżeli ktoś nie może pisać na YouTubie, to powinien zwrócić się do YouTube'a. Także to w czasie transmisji ja nie wiem, czy moje komentarze się nie wyświetlają, ja nie mam na to wpływu. O pana Kosmalow przez V. No można się tak nazywać, każdy może się nazywać. <clears throat> Do symultany w pierwszej kolejności biorę osoby z rozmównicy. Pan Grzegorz. W ciągu ostatniego miesiąca spadł o 150 punktów na Leches. Jakieś rady dla podirytowanego człowieka? Rzucić szachy, panie Grzegorzu. To jedna rada. Jeżeli panu nie odpowiada, przeczekać. Jeżeli panu nie odpowiada, wstaje pan o 5 rano, szczególnie w te czasy, kiedy jest więcej czasu. Robi pan 2 godziny kombinacji. O 7 mamusia lub żona przynosi śniadanie, zjada pan, idzie pan do pracy. Idzie pan do pracy. Lecim dalej. Pani Katarzyny nie przywitałem, napisała mi dzień dobry. Zdarza się, pani Katarzyno, może następnym razem pani odpowiem. Pan Tomek Komar, zmniejszyć liczbę partii i ranking powoli się podniesie. No można jeszcze analizować partię. Można wziąć jakąś książkę szachową, spróbować ją zrozumieć. Tu cisza. Cisza z tym rankingiem, nikt już więcej nic nie pisze. Tu jakieś dziwne rzeczy mi się dzieją. O! Tu pyta pan Łukasz. Zauważył ktoś z oglądających lub pan Piotr trenerskim okiem poprawę gry pod wpływem wzrostu aktywności fizycznej. Wszyscy czołowi szachiści dbają o kondycję fizyczną. Kondycja fizyczna jest niezbędna do wytrzymywania długotrwałych obciążeń, w szczególności do obciążeń czysto szachowych. Ja teraz gram gorzej, bo nie mogę chodzić do siłowni, panie Łukaszu, ale już niedługo będę chodził. Ja lubię na przykład pływać. Albo, żeby poprawić, uprawiać inne sporty, można w brydża grać. Panie Janku, dobry wieczór. Dyrektor techniczny zawsze wchodzi w kluczowym momencie. Dyrektor techniczny ma taki po prostu szósty, siódmy, a jak major Smith nawet ósmy zmysł. Dobra, widzę, że wyczerpałem pytania. Puszczę to i dziękuję.